Z Ewangelii według świętego Mateusza. Faryzeusze odeszli i naradzali się, jakby pochwycić Jezusa w mowie. Posłał więc do Niego swych uczniów razem ze zwolennikami Heroda, aby mu powiedzieli: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Na nikim ci też nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: Czemu wystawiacie mnie na próbę, obłudnicy? Pokażcie mi monetę podatkową. Przynieśli mu denara. On ich zapytał: Czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli: Cezara. Wówczas rzekł do nich: Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Oddać Bogu to, co boskie, to uczynić Go Panem swojego życia, zaufania, że tylko to, co oddane Jemu, będę prawdziwie posiadał. Moi kochani, w ostatnim czasie przeżywaliśmy Dzień Papieski, rocznicę wyboru papieża na stolicę Piotrową. Wspominaliśmy to wszystko, co było jego i naszym udziałem w naszym życiu. Ale nie tylko na wspomnieniach mamy się opierać. Mamy iść dalej. I tego uczy nas papież. Podobnie jak wspomniany 19 października błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, który mówił: zło dobrem zwyciężaj. Dzisiaj, kiedy przeżywamy niedzielę, 22 październik jest dniem, kiedy liturgicznie wspominamy świętego Jana Pawła II, bo to dzień inauguracji jego pontyfikatu.
Można powiedzieć, że gdy Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko inne wraca zawsze na pierwszym miejscu. Tego uczyli nas zarówno Jan Paweł II, jak i błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. Czy my potrafimy oddawać Bogu wszystko to, co do Niego należy? Pozwólcie, kochani, że to rozważanie zakończę właśnie słowami świętego Jana Pawła II. Niech one będą wskazówką, przypomnieniem i pouczeniem, jak należy oddawać wszystko Bogu. Papież mówił tak: jesteśmy wezwani do budowania przyszłości opartej na miłości Boga i bliźniego, do budowania cywilizacji miłości. Dzisiaj trzeba światu i Polsce ludzi mocnych sercem, którzy w pokorze służą i miłują, błogosławią, a nie złorzeczą, i błogosławieństwem ziemię zdobywają. Przyszłości nie da się zbudować bez odniesienia do źródła wszelkiej miłości, jaką jest Bóg. Idźmy drogą miłości. Idźmy drogą Boga. Szczęść Boże, dobrej niedzieli.